No halo, halo, dzień dobry. Przychodzę dzisiaj z takim tematem produktów, które warto mieć na zasadzie pogotowia ratunkowego w razie infekcji. Poprosiła mnie o to koleżanka, która jest u mnie w strukturze, ale myślę, że to wideo się przyda też innym osobom. Przygotowałam sobie kilka takich produktów, które uważam, że trzeba mieć przed sezonem zimowym na wypadek właśnie infekcji. Tu jest imbir, woda z imbirem, którą piję w ogóle bardzo często. To jest też herbatka z czystka i już Wam będę mówić, co ja używam i co mam zawsze przy sobie. Mam w ogóle taką mini, mini apteczkę, kosmetyczkę w pracy, bo kiedyś spotkało mnie, niestety szło mi zapalenie ucha na dyżurze, a jak jestem 12 godzin w pracy, no to dostępu do produktów nie mam, a przez 12 godzin to się dużo już może zadziać. Także szło mi ucho, tak mnie bolało ucho i wiedziałam, że nie wiem, czy przewiałam, no coś tam się zadziało, że miałam taki ból ucha i na szczęście właśnie w pracy miałam produkty. I powiem Wam szczerze, że nie rozwinęła się z tego infekcja. Także naprawdę zawsze mam przy sobie produkty. Też moja córka pojechała na studia do Olsztyna i no i co? Nowe miejsce. Jeszcze nigdzie nie była zapisana do przychodni. W piątek mi pokazuje zdjęcie, wysyła mi zdjęcie gardła, po prostu angina, takie gardło czerwone, same pęcherzyki, no masakra. I co tu zrobić? W piątek wieczorem, kiedy wiecie, przychodnie nawet zamknięte, gabinety prywatne, co tu zrobić? I tylko krótkie pytanie, co masz w domu? Powiedziała mi, co ma, powiedziała mi, jakie dawki ma brać, co ma brać. Oczywiście też nie miała wszystkiego, co ja tutaj Wam pokazuję, bo no nie miała wszystkiego, ale wiecie, no dawką, nie jedzeniem słodkiego wtedy, no bo pamiętajcie, że wysokie poziomy cukru po pierwsze podnoszą cukier. <laughs> Po pierwsze <clears throat> ogłupiają układ immunologiczny. Po prostu ten układ immunologiczny jest pijany. To tak jak wiecie, w tej kreskówce było sobie życie, wiecie, to te białe, ci strażnicy biali, no to jest właśnie układ, białe krwinki to są. I oni mają pilnować, oni tam są takie odkurzacze, które wiecie, zjadają te wirusy, które zjadają bakterie, także te wszystkie i strażnicy, i te też takie komórki latające nad tymi krwinkami, to wszystko jest układ immunologiczny, to są wszystko białe krwinki. I jeśli my zjemy jakiś wysokoenergetyczny jakiś posiłek, czy właśnie nawet słodkie jakieś ciasto, czy cokolwiek, to po pierwsze zostawiamy na gardle idealną pożywkę dla bakterii.
A po drugie, i one wtedy mają po prostu turbo doładowanie, dostały energetyka, a po drugie ten układ immunologiczny jest pijany, także miejmy to na uwadze, że w chorobie, jak już czujemy, że nas gdzieś łamią kości, to żeby absolutnie już ominąć jakieś takie rzeczy, które powoduje wysokie skoki cukru. I tutaj w tym wideo chcę Wam powiedzieć, co ja używam. Co ja używam? Powiem szczerze, że tak. Po pierwsze, jedzenie posiłków, żeby się dużo najadać, to jest bez sensu, bo też nie mamy, zobaczcie, apetytu. Także tutaj przychodzi light, to na pewno trzeba wypić sobie dwie. Pamiętajcie, że w dwóch porcjach lighta jest 100% zapotrzebowania na witaminy, minerały i też tutaj są aminokwasy. To są białka w prostej formie, które, takie małe cegiełki powiedzmy, które są potrzebne do syntezy enzymów, hormonów. Naprawdę organizm tego bardzo potrzebuje. Sama wątroba wydziela około 100 enzymów. Także wiecie, to jest wszystko naprawdę bardzo, bardzo potrzebne. I zamiast robić sobie jakieś kanapki nie wiadomo z czym i wiecie, i jeść nie wiadomo co, to naprawdę dwie porcje, wypić sobie koktajl, po koktajlu popić sobie aloesem, żeby też to gardło przepłukać, żeby tutaj też właśnie te bakterie nie miały, wiecie, ja sobie płuczę właśnie, zawsze popijam aloesem i właśnie płuczę sobie tak gulam, tak zwyczajnie, żeby też to gardło tutaj osłonić, żeby też wiadomo, aloes działa miejscowo, też podnosząc odporność i też wspiera tutaj tą florę bakteryjną, naszą fizjologiczną, która walczy z florą chorobotwórczą. Musimy to pamiętać, że bakterie w organizmie to nie są tylko bakterie chorobotwórcze, ale to są też takie bakterie, które są dla nas przyjazne i one walczą z chorobotwórczymi, także to jest bardzo ważne. Także też byłam na szkoleniu ze szpitala online i akurat była pani mikrobiolog, która właśnie przestrzegała przed tym, żeby nie dezynfekować tutaj gardła zupełnie takimi, nie zabijać wszystkich bakterii, dlatego że te bakterie pozytywne są bardzo ważne. <clears throat> Także to, jeśli chodzi o jedzenie, to to. Oczywiście dużo pijemy, woda z aloesem, no o aloesie to chyba nie muszę mówić, są małe aloesy, także można mieć w pracy po prostu na taki wypadek, gdyby się coś działo i wtedy taki aloesik to ja wypijam na dzień tak naprawdę, nie? Bo to jest zupełnie inna potrzeba. No i co? Numer jeden, po prostu będę Wam mówić pod kątem ważności, jak to powiedzieć. No wiadomo, że tych produktów jest dużo, dla osób, które współpracują z Forever, no to one wiedzą, że po prostu mamy wszystko na wypadek, ale takie must have, które ja staram się, żeby moja córka miała w Olsztynie, to jest właśnie propolis. Propolis bardzo dobrze działa na wirusy. Na wirusy nie działają antybiotyki, ale o, zaczęłam Wam o córce, nie skończyłam.
Trudno potem to kończę, jak to się skończyło. No to co moja córka miała? Właśnie na pewno miała propolis, także propolis, słuchajcie, do ssania i najlepiej ja robię tak, że psikam sobie gardło Firstem. Wiem, że nie jest dobry, ale przeżyć można. Biorę łyżeczkę galaretki i na to przełykam tak, żeby ta galaretka została na gardle. Jak w pracy nie mam galaretki, to oczywiście płuczę aloesem. I do ssania biorę propolis. I też jeszcze biorę sobie plaster imbiru. Jak mnie boli gardło, to jest to, co ja robię. Także to propolis jest też tym produktem, który ja staram się, żeby córka miała na pewno przed sezonem zimowym. Druga rzecz, Immublend. Immublend po prostu też must have, tam jest też witamina D, tam jest też cynk, tam jest, no już teraz nie pamiętam, nie muszę tego pamiętać, ale to jest takie pobudzanie układu immunologicznego, taki alarm, stawianie tych wszystkich, wiecie, białych ludzików w stan gotowości, że wdarł się wróg i teraz trzeba tutaj trzymać pieczę, także to jest takie pobudzanie układu immunologicznego i to też staram się, żeby moja córka miała. To akurat nie mam przy sobie właśnie Immublendu, bo mi się skończył. Bardzo ważna rzecz, garlic. Czosnek ma pierwszy chyba wynalezienie antybiotyku chyba się zaczęło od czosnku, bo czosnek ma właściwości antybiotyczne i nie wiem, jak się ta substancja nazywa teraz, wyizolowana z czosnku właśnie chyba była prekursorem antybiotyków. Nie jestem pewna, ale coś było z tego. Także aloes jest pochodną czosnku i cebuli, także te właściwości antybiotyczne czosnek ma bardzo fajne i nasz czosnek mogą jeść osoby, które normalnie czosnku świeżego nie mogą jeść, dlatego że tu jest olej z czosnku. Czosnek im bardziej gniecony, im bardziej miażdżony, to on ma więcej właściwości, ma więcej swoich właściwości, także olej z czosnku, który tu jest w kapsułce, jest bezpieczny dla osób, które tych związków takich, które są drażniące na wątrobę, nie mogą brać, to tu mogą brać spokojnie. Także to jest antybiotyk i te dwa produkty to jest po prostu, jeszcze bym do tego dodała pyłek. Tutaj są różne antybiotycznie działające związki i pamiętajcie, że antybiotyki naturalne mają tą przewagę nad syntetycznymi, że bakterie się na nie nie uodparniają. Jak ja to usłyszałam kiedyś na wykładzie, co prawda nie z Forever, ale takiego zakonnika, że antybiotyki naturalne, czyli to, co mamy właśnie w czosnku, w cebuli, wiecie, no jest dużo czystek, Dużo jest takich rzeczy, które możecie oprócz suplementacji Forever po prostu włączyć. Na te związki naturalne, antybiotycznie działające, po pierwsze one nie działają na florę fizjologiczną, czyli nie niszczą, nie wyjaławiają, to jest po prostu rewelacja, a po drugie antybiotyki chorobotwórcze, one się na to nie uodparniają, czyli one są cały czas wrażliwe, czyli te naturalnie działające związki antybiotycznie działające cały czas są, jakby są cały czas aktualne. Wiecie, że nam się antybiotyki kończą, jeśli chodzi o medycynę, bo przez to, że źle bierzemy, że jest nadużywana antybiotykoterapia, to po prostu te szczepy, część jest wybita, ale część, jak ta, która przetrwa, to ona jest już odporniejsza i przez to nam się tworzą tworzy nam się większa odporność antybiotyków, bakterii na antybiotyki. I stąd takie alarmy już i w medycynie naukowej, żeby nie nadużywać antybiotyków. Także na wirusy po prostu rewelacja. Naprawdę. Must have czosnek i pyłek. Pyłek też na niektóre bakterie działa. Miałam taką fajną książkę o pyłku i tam właśnie jest bardzo fajnie to opisane. Teraz Wam jej nie pokażę. Całą książkę o pyłku miałam. Także są bakterie, które są też wrażliwe na to. I wiecie, <clears throat> oczywiście jeśli to wszystko jest pite aloesem, to pamiętajcie, że aloes to wszystko działa synergicznie, czyli jeden produkt, bo to są w ogóle produkty pszczele, jeden produkt podnosi działanie drugiego i one jakby mają wtedy większą moc, to jakby potęgowanie siły. <clears throat> Także 2 plus 2 jest 4, czy tam nie wiem, 3 plus 3 jest 6, ale 3 razy 3 to już jest 9. O to chodzi w synergii. No i z must have to koniecznie witamina D i to dużej ilości. Jak był COVID, to oglądałam badanie naukowe, że pacjenci, którzy mieli wyższe poziomy witaminy D3, mieli, ta choroba przebiegała u nich łagodnie bądź nie chorowali. Także tu jest akurat absorbent, także możemy sobie jako cukiereczek to wiecie, do ssania brać. I ja oczywiście też jeszcze używam, jak już choruję, to mam normalnie <clears throat> 4000 Devitum na przykład, dobrej jakości witaminę D trzeba. Wiecie, my w pracy w laboratorium to trochę mamy fioła i na przykład jak bierzemy jakąś witaminę D, robimy sobie badanie, patrzymy, czy faktycznie ten poziom wzrósł, czy nie wzrósł. Jak nie wzrósł, to znaczy, że ta witamina D w aptece, którą nawet, bo wiadomo, że zazwyczaj kupujemy, jest do D i wtedy bierzemy inną firmę i patrzymy, no teraz już ja mam absorbent, ale wcześniej też tak robiłam właśnie, że Sprawdzamy w taki sposób, na ile to się przyswaja. Także witamina D, duże dawki też ja zawsze biorę, jak choruję. No i czystek. Czystek to jest herbata, którą mam też wszędzie w pracy, w domu i właśnie mam zawsze włożone w słoiczek, co to jest, żebym wiedziała, bo te torebki wyglądają tak samo. Ja go nie lubię, on jest niedobry, ale zalewam go małą ilością wody i jak lekarstwo po prostu wypijam. I cały czas chodzę, wypijam ten czystek kilka, przepraszam Was, herbat dziennie, ale cały czas też mam imbir. W ogóle całą zimę piję wodę z imbirem albo z cytryną jeszcze, albo z plastrem pomarańczy. I imbir po prostu, jak jestem chora, to po prostu mam w buzi na zasadzie takiego, wiecie, czas, no wiem, że to jest pikantne, ale wiecie, to można się przyzwyczaić. Jak już taki się robi, że nie czuję smaku imbiru, to go trochę rozgryzam i cały czas dzisiaj na zasadzie gumy do żucia ten plasterek noszę. Także to jest po prostu must have, co na pewno przy infekcjach ja chcę, żeby też moja córa miała. I jeszcze jeśli moja córa tego nie ma, ale ja w domu też używam, to jest naturalny, tak my tak nazywamy naturalny steryd, ale naturalny, więc też nie ma, wiecie, tych <clears throat> szkodliwych skutków ubocznych sterydów, ale to też jest taki, działa antyoksydacyjnie, dokładnie działania, wiecie, nie pamiętam, zawsze jak go zaczynam, jak gdzieś tam sobie coś doczytuję, to sobie doczytuję, jakie to ma działanie, ale właśnie bardzo pomaga przy infekcjach też, jeszcze podnosi potęgę działania tych środków, tych preparatów, także litium też biorę, jeśli mam. I kiedyś usłyszałam na szkoleniu, że RG też ma dużą pomoc właśnie przy covidzie. Doktor chyba Kulazińska mówiła o RG, chyba Olejnik też. Także jak zachorowaliśmy z mężem na COVID, to ja RG brałam, z racji tego też, że byłam bardzo słaba. Też delikatnie rozszerza naczynia krwionośne i też uszczelnia, także myślę, że to może też o to chodzić. Nie wiem, w każdym bądź razie nie powiem Wam dokładnie działanie, ale ja też używam przy chorobie, jak mój mąż choruje, to też używam RG. I teraz sobie myślę, czy to wszystko. Aha, i absorbent C oczywiście. Absorbent C jako cukiereczki, jako witamina C. Też tutaj akurat nie przyniosłam, ale no to wiadomo, że witamina C jest potrzebna. I miałam, jeśli chodzi o moją rodzinę, to miałam dwa takie przypadki. Nie chcę, żeby, jeśli komuś się spieszy, to już dalej nie musi słuchać, bo teraz tylko opowiem o jakichś takich rzeczach ode mnie z mojego domowego podwórka. Aha, to dokończę najpierw o tej córce. No i ta córka miała lajta, miała pyłek na pewno, miała na pewno czosnek. No te takie podstawowe miała. Nie miała litium, miała czosnek albo miała propolis, już nie pamiętam, który miała. Aż tak wszystkich nie miała, ale Ale nie wiem, czy Immublend, chyba Immublendu nie miała. I no to gardło po prostu wiedziała, że musi psikać Firstem, także psikała to gardło Firstem i też ten imbir też jej mówiłam, żeby jej kupił jej chłopak. Czystek też musiała chyba kupić, bo chyba nie miała. W każdym bądź razie po weekendzie, słuchajcie, wysłałam, czyli sobota była chora i niedziela. Już w niedzielę mówiła mi, że jest lżej i po weekendzie jak mi wysłała zdjęcie, to naprawdę to gardło już było takie, że nie wymagało pójścia do lekarza, że to się rozeszło. I potem mi mówiła, że podobno jest coś takiego jak angina wirusowa. Angina to jest bakteryjne zapalenie, no ale jeśli jest coś takiego, no to wiecie, w środowisku medycznym coś tam wiedzą, bo ona ma znajomych, którzy też studiują medycynę. <clears throat> I to mi pokazało, że wiecie, dawki to wiadomo, już musicie się odezwać do osoby, która Wam ten filmik wysłała, ale to mi pokazało, że jeśli ja mam produkty, to nawet jeśli się cokolwiek dzieje w weekend i wiadomo, że no, trzeba już zadziałać od razu, wiadomo, że trzeba poszukać o pomocy lekarskiej, no bo też różnie się może angina skończyć, u mojego męża to jest bardzo nieciekawy przebieg, ale już działamy, już osłabiamy bakterie, już wzmacniamy nasz układ immunologiczny. O to bardzo chodzi, żeby ten nasz układ immunologiczny, on sobie z wieloma rzeczami poradzi, nawet z komórkami nowotworowymi, ale on musi być w dobrej kondycji i musi dostać wszystko. W Immublencie jest cynk, witamina D, w lajcie są aminokwasy, które są, białka są potrzebne. Jeśli nawet Wam się nie chce, nie macie lajta, to zjedzcie sobie po prostu jajko. Ugotujcie sobie na pół miękko jajko, i bo potrzebne są białka do syntezy wszystkich tych komórek, które biorą udział w układzie, jako układ immunologiczny w walce z drobnoustrojami. Drugą takim przypadkiem, który mi po prostu produkty mi uratowały życie, było moje zapalenie pęcherza. Ja generalnie nie miałam nigdy problemów z zapaleniem pęcherza, kąpałam się w jeziorach, no nie wiem, no nigdy nie miałam takich problemów, żeby gdzieś ta moja flora bakteryjna była wzbogacona przez pewnie to są bakterie, które powodują zapalenie pęcherza moczowego. No też chodzę na te baseny, wiecie, tam te jacuzzi ciepłe, no pewnie gdzieś sobie zapodałam. No i obudził mnie ból pęcherza, obudziła mnie chęć po prostu pójścia do toalety i ogromny ból pęcherza. Ja nie mogę, to było chyba o 3:00 w nocy czy o 4:00. No kto miał, to wie, co to znaczy. <laughs> I załatwiałam się niestety z krwią. Załatwiałam się z krwią i ja po prostu byłam przerażona, bo pierwszy raz coś takiego mi się zdarzyło. No i oczywiście to, co miałam w domu, to dawka uderzeniowa. I wiecie, no niestety tej krwi było całkiem sporo, ja byłam przerażona. Wiecie, ja mam z tyłu głowy cały czas to, że ja pracowałam 20 lat naprawdę w agresywnej chemii, w laboratorium histopatologicznym i tam barwiliśmy ręcznie. Tam nie były, barwienie nie było zamknięte w aparaty, odwadnianie tych skrawków w tych ksylenach, acetonach, to no na pewno nie jest bez znaczenia. I wiecie, ja wiem, mam takie przeświadczenie, że to, że ja teraz dobrze się odżywiam i że pilnuję tych detoksów, to może być tak, że jeśli nawet wtedy się jakieś mutacje genetyczne zadziały i jakiś tam nowotwór się już zaczął tlić, ale ten układ immunologiczny może go trzymać w ryzach. I dopóki ja jestem w jakiejś dobrej kondycji, to jest to ok. Ale no nawet stres, no choroba bliskich, czy śmierć, no mamy, czy cokolwiek, stres może powoduje to, że układ immunologiczny jest wyłączony, bo to jest jakby dodatkowa funkcja, taka przyżyciowe funkcje są inne i stres po prostu, no wiecie, tak jak nam dziecko choruje, jest w szpitalu, to nie zajmujemy się, wiecie, praniem czy czymś, tylko, czy zakupami, tylko po prostu jest dziecko, kupienie byle czego na mieście, żeby tam w tym szpitalu być i wiecie, no to jest taka alarmowa sytuacja, tak samo jest w stresie, że ten organizm wtedy już nie, odporność jest wyłączona, bo na to nie ma po prostu czasu i wiecie, ja cały czas tak z tyłu trochę głowy mam, czy ja sobie gdzieś tam takiej zmiany nowotworowej gdzieś tam nie wyhodowałam. I jak zobaczyłam tą krew, to sobie po prostu pomyślałam, bo to było zbyt nagle. Ja nie miałam, wiecie, jakichś takich symptomów. Ja mówię, kurde, coś tu nie tak. Ja sobie pomyślałam, czy to nie jest rak pęcherza, już w jakimś tam, wiecie, <laughs> zaawansowanym stadium, że ja mam tyle tej krwi. Zboczenie zawodowe. Ale nic, wzięłam, <laughs> wiecie, no przekrwienie pęcherza, przekrwienie każdych tkanek jest bardzo dobrym podłożem do tego, żeby te komórki nowotworowe zarażały zdrowe i to ukrwienie powoduje to, że te komórki nowotworowe mają wszystkiego więcej, one mają dużo jakby potrzeba większej energetyki. Ale dobra, nie o nowotworze miał być. Cała przerażona, to co miałam w domu wzięłam w dawkach uderzeniowych i naprawdę powiem Wam szczerze, że do rano zadzwoniłam do pracy, że nie jestem w stanie przyjść. I naprawdę już, nie wiem, około 10 już przestałam załatwiać się z krwią. Już normalnie się załatwiałam, także tu się ucieszyłam, że to <laughs> jednak nie nowotwór i jakaś perforacja i coś, wiecie. Strach ma wielkie oczy, zaraz sobie coś dołożyłam, ale i faktycznie nie miałam furaginu, bo wcześniej nie chorowałam, także Z naszymi produktami sobie poradziłam. Mało tego, nawet działając, wiecie, na te bakterie, też jeśli coś tam się innego tli, bo wiecie, no mamy pełno tego wszystkiego, także jednocześnie też działamy na coś innego, czy jakieś tam bakteria w żołądku gdzieś tam się tli, no to jak zrobimy sobie taką, zrobiłam sobie taką dawkę uderzeniową na to zapalenie pęcherza, to też przy okazji coś innego wypiliśmy, bo te związki mają antybiotyczne działanie, ale to nie są związki chemiczne, takie syntetyzowane, takie jak antybiotyki. Także tu nawet jeśli ja przechorowałam, to po prostu jakieś rozwolnienie najwyżej mi się zrobi, a nie ma tak, że tak jakbyście wzięli potrójną dawkę antybiotyku, to wiecie, serce i w ogóle, no to nie są tak jakbyście zjedli za dużo czosnku, nie? Także to musimy pamiętać. Także to było moje takie doświadczenie i tak byłam wdzięczna, że te produkty jednak mam w domu i że mogłam sobie po prostu pomóc w tym bólu. No i też mąż teraz jak już ma anginę, to już w ogóle nie dyskutuje, tylko to, co mu daje, każe mu gardło psikać, każe mu nie jeść słodyczy, bo u niego angina się kończy nacinaniem, wiecie, migdałów i wiecie, to jest bardzo niebezpieczna bakteria, która powoduje anginę. Także on mnie naprawdę słucha, pije aloesu tyle, co mu każe, pije czystek bez gadania i wiecie, i on sam widzi, że jemu to po prostu przechodzi. Także <clears throat> też mieliśmy taką sytuację, że właśnie coś ta angina, nie wiem, czy on się w pracy zestresował i gdzieś ta angina jakoś mu, no niby nie miał tego gardła, ale się źle czuł. No i wysłałam go do lekarza, bo no, stwierdziłam, że będzie potrzebny antybiotyk. Dostał antybiotyk, brał go chyba z tydzień czasu i nic nie było lepiej, czuł się w ogóle gorzej. No coś mi tu w ogóle nie grało. No ja mówię, słuchaj, idź, bo ty chyba dostałeś za słaby antybiotyk. Tutaj te produkty dawałam i też tak było, że coś mu nie działało. Nie wiedziałam, o co chodzi. No ale <clears throat> gardła nie miał czerwonego, nie było jakoś bardzo czerwone gardło, ale to bardziej tak jakaś taka infekcja, ale nie wiadomo co. I on dostał właśnie przez tydzień antybiotyk, potem wysłałam go do lekarki, dostał drugi antybiotyk taki, że łomatko. Jak sobie poczytałam spektrum, mówię, matko, no mi tu chłop po prostu zejdzie, nie? Ale przyszło mi do głowy, żeby też tak mnie zdziwiło, no lekarze po prostu nie mają takich możliwości, żeby robić badania z krwi. Za każdym pewnie razem, no bo ja wiem, jak to też wygląda z strony kuchni, że mają czasami związane ręce. Ja mówię, słuchaj, weź, niech ci, dałam mu pieniądze, mówię, niech ci zrobią badanie prywatnie, morfologię, CRP i prokalcytoninę. No bo prokalcytonina, jak to jest faktycznie bakteryjne, no to po prostu będzie widać, że to jest bakteryjne i że trzeba faktycznie ten antybiotyk, wiecie, taki konkretny wziąć. <clears throat> <clears throat> Zrobił te badania. <clears throat> Się okazało, że CRP, słuchajcie, norma jest do 0,5, on miał 0,6. Także to nie był żaden proces zapalny. Prokalcytonina to w ogóle była zabawa, ale w sumie prokalcytonina też wyszła ujemna. W ogóle białe krwinki wyszły w normie, także też organizm z niczym nie walczył. Także to było coś innego. On się miał akurat być może jakąś infekcję wirusową, także to gardło miał czerwone, ale później to jego gorsze samopoczucie to, wiecie, nie wynikało z tego, także niepotrzebnie by dostał, wiecie, taki mocny antybiotyk. Także po prostu już wtedy wiedziałam, że coś innego trzeba, także dawałam mu więcej Argi po prostu i po prostu dożywiłam go, dowitaminizowałam i naprawdę czuł się coraz lepiej i z tego wyszedł. Także wiecie, też warto robić sobie badania, trzeba chodzić do lekarza, ale też warto robić sobie badania, bo też lekarze nie zawsze mają takie możliwości, żeby prokalcytonina w tym ośrodku kosztowała 250 zł. Wiecie, no jakby lekarz wszystkim to zlecał przy każdej infekcji, to moment by pewnie wyleciał. Także musicie być tego świadomi i też czasami sobie robić badania na własną rękę, żeby też zobaczyć, czy choroba się wycofuje, jak to w ogóle wygląda. Mam nadzieję, że to wideo było pomocne. Oczywiście po to, jak stosować produkty, to zgłoś się do osoby, która Ci ten filmik wysłała. Oprócz foreverowych produktów warto jeszcze naprawdę mieć na stałe czystek i jakoś takie mam przekonanie, bo gdzieś tam słyszałam takie doświadczenie koleżanki mojej i warto mieć produkty w pracy, przy sobie, czasami w torebce, żeby móc już zadziałać. To tyle. Życzę Wam zdrowia, wszystkiego dobrego. Z Bogiem, pa!